Możemy zaczynać, tak? Dzień dobry Państwu. Temperatura powietrza się nam podwyższyła, ale też wiemy, że we wszystkich środowiskach politycznych dzisiaj podnosi się temperatura w związku z ogłoszonymi wynikami, chciałem powiedzieć wynikami, wyników jeszcze nie mamy ogłoszonych, ale mamy ogłoszony termin wyborów prezydenckich, które odbędą się 10 maja. Ja nikogo nie muszę przekonywać, jak istotne są to wybory i że Polki, Polacy będą wybierali w tych wyborach nie tylko prezydenta, nie tylko osoby, która będzie stała na ich czele, broniła ich interesów, ale przede wszystkim my jako Polacy wybierzemy to, jak będzie wyglądała scena polityczna na najbliższe lata w naszym kraju. Polacy wybiorą. Wybiorą, czy oddać władzę tylko w ręce jednej partii, jednej organizacji politycznej, czy oddać swój los, swoją przyszłość w ręce tylko jednego człowieka i to oddać bez żadnej kontroli, bez żadnego zabezpieczenia, czy wprost przeciwnie, być może wybrać kandydatkę, która będzie osobą szanującą wszystkich, będzie osobą otwartą, będzie przede wszystkim osobą, która będzie reprezentowała interesy wszystkich Polaków, a nie tylko jednej formacji politycznej. My dzisiaj tutaj się zgromadziliśmy, by przedstawić Państwu trzon osób przyszłego sztabu wyborczego naszej kandydatki, pani Małgorzaty Kidawy-Błońskiej, a więc osób, które będą przekonywały Polaków do tego, że ta druga opcja jest lepsza, że Polacy zasłużyli na to, żeby mieć bardzo niezależnego i suwerennego polityka, który jest prezydentem i który nie jest zakładnikiem żadnej formacji politycznej. Szanowni Państwo, pozwolicie, że ten sztab zaprezentujemy wspólnie dzisiaj jako przedstawiciele Koalicji Obywatelskiej z przewodniczącym Mateuszem Żukowskim, przewodniczącym Partii Nowoczesna, która wchodzi w Koalicję Obywatelską. Już zapowiedziałem, że Mateusz wchodzi do tego sztabu, za co też mu bardzo gorąco dziękuję, ale na wstępie pozwolicie, że zacznę od osoby, która stanie na jego czele. Od osoby, która pewnie może być pewnym zaskoczeniem, bo nie jest członkiem ani Nowoczesnej, ani Platformy Obywatelskiej, ale bez wątpienia jest to osoba, która utożsamia się ze wszystkimi wartościami, jakie reprezentują nasze formacje polityczne i mogę powiedzieć, że nie utożsamia się tylko deklaratywnie, ale całym swoim życiem udowodniła, że rzeczywiście te wartości są jej bliskie i w tym życiu się nim kierowała. Jest to pan mecenas Edward Rzepka, którego przedstawiam i za chwilę mu oddamy głos, ale już po przedstawieniu całego sztabu.
W skład sztabu również wejdzie przewodniczący Platformy Obywatelskiej w regionie, były poseł tej ziemi, kolega Artur Gierada.
Tak, i jestem z tego powodu bardzo zaszczycony. Szanowni Państwo, nie mogło też zabraknąć w tym sztabie naszych parlamentarzystów. Będzie szczególnie z sprawami społecznymi, bo od tego ekspertką znaną już dzisiaj na całą Polskę i tym się zajmuje również w budowaniu samego programu dla pani Małgorzaty Kidawy-Błońskiej, nasza posłanka Marzena Okła-Drewnowicz.
Będzie również obecny poseł ziemi świętokrzyskiej, ale były minister kolega Bartłomiej Sienkiewicz.
Tak. Tych dwójkę parlamentarzystów dzisiaj musimy usprawiedliwić, bo są w Warszawie, ale jest z nami tutaj na miejscu nie tylko parlamentarzysta, ale człowiek, który reprezentuje środowisko pracodawców w naszym kraju, pan Adam Cyrański.
Za współpracę z organizacjami politycznymi i prace logistyczne sztabu będzie odpowiadał kolega Ryszard Cichy. I zapewniamy, że żadnych materiałów wyborczych nie zabraknie i wszystkich chętnych do pomocy przy dystrybucji i wszystkich, którzy mają wolne płoty albo powierzchnie reklamowe, zapraszamy serdecznie do kontaktu.
My już z tego miejsca chcemy zaprosić również wszystkich młodych ludzi do zaangażowania się w nasz sztab, w pracę na rzecz naszej kandydatki. I wiemy, że młodzi będą chyba taką siłą, która może przeważyć o tych wyborach, a w naszym programie szczególnie kwestie młodych są i będą bardzo mocno podkreślane. Wiemy, że młodzi dzisiaj często się buntują, że dla młodych bardzo ważna jest choćby kwestia ekologii i myślę, że to też będzie głównym atutem naszej kandydatki, a młodych będzie reprezentował przewodniczący Młodych Demokratów pan Patryk Stępień.
Do sztabu wchodzi również Agata Wojda. Myślę, że postać wszystkim znana, nie muszę przedstawiać. Radna miasta Kielce, przewodnicząca klubu, będzie odpowiadała za kontakt z samorządowcami i współpracę z nimi.
Trzeci sektor, organizacje pozarządowe i wolontariusze, bo oni będą odgrywali bardzo ważną rzecz w tej kampanii. Zresztą my przede wszystkim chcemy, żeby to była kampania nie stricte polityczna, bo prezydent też nie może być tylko polityczny, ale wszystkich wolontariuszy będziemy zachęcali do tego, żeby w każdym miejscu w naszym województwie, w każdym powiecie się do nas przyłączali. Za tą część akurat kampanii, za ten odcinek będzie odpowiadał Michał Piasecki, zresztą bardzo też znany działacz organizacji pozarządowych z Kielc.
Koleżanka Marta Król będzie odpowiedzialna za social media, za pracę na Facebooku i Instagramie.
Szanowni Państwo, tak jak mówiliśmy, kampania to nie tylko Kielce, to nie tylko powiat kielecki, ale całe województwo, dlatego przedstawię teraz bardzo krótko nazwiska do tych osób, które w każdym powiecie będą koordynatorami, a więc osoba, która chce się zaangażować w kampanię, na przykład z powiatu opatowskiego, będzie musiała się zgłosić do tamtego koordynatora, czy z ostrowieckiego do tamtego. I to będzie Kielce, pan Michał Braun, radny kielecki, powiat kielecki Lucjan Pietrzczyk, Lucjana nie trzeba przedstawiać, wieloletni społecznik, między innymi poseł dwóch kadencji. Skarżysko-Kamienne Leszek Golik, przewodniczący Rady Miasta w Skarżysku. Starachowice Igor Klar, Staszów Józef Bry, Sandomierz i Opatów Józef Adamczak, Buski Andrzej Bydłosz, Pińczów Jadwiga Irla, Jędrzejowski Wojtek Zwierzchowski, Ostrowiec Jolanta Madziuri i Kazimierski wiceburmistrz Kazimierzy Wielkiej Łukasz Maderak. To są naprawdę osoby, które są dzisiaj otwarte, które będą przekonywały w imieniu naszej kandydatki do tego, że jest ona i będzie na pewno najlepszym prezydentem. My rozpoczynamy projekt Kidawa 2020, a pozwólcie Państwo, że oddam teraz głos tej osobie, która